Jakie są inne metody badania wieku Ziemi? Wszystkie zapisy historii i cywilizacji świata są datowane maksymalnie na jakieś 6000 lat. Skoro człowiek istnieje już tak długo, dlaczego nie ma starszych? Najstarsze żywe drzewa na świecie, datowane według słoi wzrostu, mają 4 do 5 tysięcy lat. Cofamy się do czasów potopu. Możliwe było, że jakieś drzewo zostało wykorzenione, pływało na wodach, a następnie posadziło się i rosło dalej. To jest możliwe. Ale w takim razie dlaczego nie mamy starszych drzew? Największa istniejąca rafa koralowa ma mniej niż 4200 lat. To możemy określić, badając tempo wzrostu koralowców. Australijczycy to kiedyś badali. Niektórzy, nawet chrześcijanie, widząc, że teoria ewolucji chyba jest naukowa, zaczynają dochodzić do różnych dziwnych wniosków, zaczynają iść na kompromisy. Mój kolega kiedyś mnie zapytał, co w tym złego, że człowiek powstał przez miliardy lat. Jezus powiedział: czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył mężczyznę i kobietę? A w innym miejscu, gdybyście bowiem wierzyli Mojżeszowi, wierzylibyście i mnie. O mnie bowiem on napisał. A jeśli jego pismu nie wierzycie, jakże uwierzycie moim słowom? W innym miejscu Słowo Boże wyraźnie sprawozdaje, że zanim Adam i Ewa zgrzeszyli, na świecie nie było śmierci. Pismo mówi, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. To nie było tak, że człowiek jest efektem działania śmierci. Stworzyła nas śmierć. Takich tekstów jest całkiem sporo. Cała Biblia stoi w sprzeczności wobec teorii ewolucji, w opozycji. Zatem co złego jest w stwierdzeniu, że człowiek powstawał przez przypadek? Poza tym, że nazywamy Jezusa kłamcą, który 25 razy odwoływał się do Księgi Rodzaju. Poza tym, że jest to próba wykorzystania nauki do usprawiedliwienia swojego grzesznego trybu życia. Poza tym, że podważa to autorytet Pisma Świętego, w którym prawie każda księga Biblii odwołuje się do Starego Testamentu i do Księgi Genesis. Biblia ostrzega nas: baczcie, aby was kto nie sprowadził na manowce filozofią i czczym urojeniem opartym na podaniach ludzkich i na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Niektórzy twierdzą, że ewolucja miała faktycznie miejsce, ale początek dał Bóg. Czyli stworzenie opisane w Księdze Rodzaju nie może być traktowane dosłownie. Jest to księga, podobnie jak Księga Objawienia, którą należy rozumieć przez różne symbole i tak dalej, czyli każdy dzień jest opisem miliardów lat stworzenia.
Ale to się nie pokrywa ze sobą. Jeżeli weźmiemy Księgę Rodzaju i weźmiemy teorię ewolucji, to dojdziemy do wielu sprzeczności. Według Biblii Ziemia była przed Słońcem. Według ewolucji Słońce przed Ziemią. Oceany przed lądem i ląd przed oceanami. <clears throat> Według Biblii światło było zanim było słońce. Według teorii ewolucji najpierw musiało powstać słońce, najpierw musiały powstać gwiazdy, żeby było światło. W końcu dochodzimy do momentu, w którym widzimy, że człowiek był powodem pojawienia się śmierci według Biblii. Według teorii ewolucji śmierć była powodem pojawienia się człowieka. Według Biblii Bóg stworzył człowieka, według ewolucji człowiek stworzył Boga. No. Kończąc już, chciałem tylko powiedzieć, że Bóg stworzył świat. Ważne jest zatem, aby poznać Boga i Jego wolę. Świat jest własnością Boga i ma On nad nim władzę, dlatego tak trudno ewolucjonistom przyznać, że potop miał faktycznie miejsce. Bóg ustala reguły, czy tobie się to podoba, czy nie. Każdy z nas grzeszył i czytamy, że zapłatą za grzech jest śmierć. Jednak Bóg nie chce, żebyś ty umarł. Bóg darem łaski dał nam żywot wieczny w Chrystusie Jezusie naszym Panu. Bóg chce ciebie zbawić. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Co musisz zrobić, aby być zbawionym? Przyjmij Jezusa do swojego serca. Jak czytamy, kto ma Syna, ma żywot. Zauważ, że kiedy wejdziesz do wody, to nie spłoniesz w pożarze lasu, jak będziesz nogami w jeziorze. Podobnie Jezus ochroni ciebie w dniu sądu, jeżeli ty pójdziesz do Niego. Jezus ciebie wyratuje, jeżeli oddasz Mu swoje serce. Czy Jezus przyjdzie z powrotem? Przyjdzie znowu? Jeżeli Biblia nie myli się co do początku, to nie myli się też co do końca. Wierzę, że przyjdzie. I wtedy nastąpi prawdziwy wielki wybuch. W Księdze Objawienia czytamy, że ziemia i niebo przeminą z wielkim hukiem. Po grecku znaczy to wielki wybuch. Dziękuję za uwagę. Swoją prezentację oparłem na tej książce doktora Farid Abu Rahmy. Rzekł Bóg, nauka potwierdza autorytet Biblii. Skorzystałem też jeszcze z kilku innych artykułów. Fragment, który puszczałem, pochodził z pierwszego seminarium doktora Kenta Hovinda z USA. Pozostałe jego seminaria mam na płycie DVD. One są darmowe.
A możecie je dowolnie, swobodnie kopiować, rozpowszechniać, rozdawać znajomym. Są tutaj również odnośniki do różnych innych materiałów, które serdecznie polecam.